Istnieje pewien cichy, niewypowiedziany test, przez który przechodzimy niemal każdego dnia. To nie jest egzamin z wiedzy ani sprawdzian siły fizycznej. To subtelna próba naszych granic, która pojawia się w formie prośby od kolegi, zaproszenia na wydarzenie, na które nie masz ochoty iść, albo dodatkowego zadania w pracy, na które absolutnie nie masz już siły. I w tym momencie, w tej krótkiej pauzie, zanim odpowiesz, toczy się w tobie cała bitwa. Część ciebie krzyczy, żebyś odmówił, żebyś chronił swój czas, swoją energię, swoje zdrowie psychiczne. Ale druga część, ta głośniejsza, wytrenowana przez lata społecznych oczekiwań, szepcze: po prostu się zgódź, będzie łatwiej, nie rób problemu, bądź miły. I tak, z westchnieniem rezygnacji, z twoich ust pada słowo tak,
które w rzeczywistości jest krzykiem twojej duszy mówiącej nie. Czujesz to ukłucie żalu, ciężar kolejnego zobowiązania, którego nie chciałeś, i zadajesz sobie pytanie, dlaczego to jest takie trudne? A co, jeśli powiem ci, że ta walka nie jest oznaką twojej słabości? Co, jeśli ta trudność w odmawianiu, to poczucie winy, które towarzyszy słowu nie, jest w rzeczywistości echem twojej niezwykłej empatii i głębokiego poczucia odpowiedzialności? Co, jeśli powiem ci, że nauczenie się mówić stanowcze, ale uprzejme nie, nie jest aktem egoizmu, ale największym aktem samostanowienia i kluczem do odblokowania mocy, o której istnieniu nawet nie wiedziałeś? To, co społeczeństwo często postrzega jako bycie niemiłym lub niepomocnym,
jest w istocie jednym z najpotężniejszych narzędzi w arsenale ludzi o wysokiej inteligencji emocjonalnej. To nie jest zamknięcie drzwi, ale świadome budowanie murów zamku, w którym chronisz swoje najcenniejsze zasoby – czas, energię i skupienie. To jest początek podróży do zrozumienia, że twoje nie dla innych jest najgłośniejszym tak dla samego siebie. Zanim zagłębimy się w 7 ukrytych supermocy, które uwalniasz, gdy opanujesz sztukę odmawiania, musimy zrozumieć, dlaczego tak bardzo boimy się tego prostego, dwuliterowego słowa. Psychologia ewolucyjna podpowiada nam, że przez tysiące lat nasze przetrwanie zależało od przynależności do plemienia. Odrzucenie, bycie wykluczonym oznaczało niemal pewną śmierć. Ten pierwotny lęk przed odrzuceniem jest wciąż zakodowany w naszym DNA.
Kiedy odmawiamy, nasz mózg jaszczurczy, najstarsza część naszego układu nerwowego, interpretuje to jako ryzyko zerwania więzi społecznej. Uruchamia się kaskada hormonów stresu, kortyzolu i adrenaliny.
Czujemy się, jakbyśmy walczyli o życie, podczas gdy w rzeczywistości odmawiamy tylko przyniesienia ciasta na spotkanie firmowe. Co więcej, od dziecka jesteśmy programowani na bycie uległymi. Bądź grzeczny, dziel się zabawkami, nie sprawiaj kłopotu. Nagradzano nas za posłuszeństwo, a karano za sprzeciw. To uwarunkowanie sprawia, że jako dorośli często mylimy bycie miłym z byciem bezgranicznie dostępnym. Utożsamiamy naszą wartość z naszą użytecznością dla innych. Ale ludzie wysoce świadomi, ci, którzy osiągają głębokie poczucie spełnienia, rozumieją fundamentalną prawdę. Twoja wartość nie leży w tym, ile razy powiesz tak. Twoja prawdziwa wartość leży w autentyczności i integralności twoich działań. A nic nie jest bardziej autentyczne niż nie, które wypływa z głębokiego szacunku do własnych możliwości i pragnień. To nie jest ściana, którą budujesz, by odizolować się od świata. To jest filtr, przez który przepuszczasz tylko te rzeczy, które są naprawdę warte twojej bezcennej uwagi. Przyjrzyjmy się więc, jakie niezwykłe zdolności budzisz w sobie za każdym razem, gdy z odwagą i spokojem mówisz nie. Po pierwsze, uwalniasz supermoc absolutnej klarowności umysłu. Pomyśl o swoim umyśle jak o niezwykle zaawansowanym komputerze. Każde tak, które wypowiadasz bez przekonania, jest jak otwarcie nowej,
Niepotrzebnej karty w przeglądarce. Jedna prośba, potem druga, trzecia. W kłódce masz otwartych 50 kart. Każda z nich zużywa cząstkę twojej pamięci operacyjnej, twojej mocy obliczeniowej. Komputer zaczyna zwalniać, przegrzewać się, a wiatraki wyją z wysiłku. To jest dokładnie to, co dzieje się w twojej głowie. Każde zobowiązanie, którego nie chciałeś, staje się mentalnym obciążeniem. To nie jest tylko zadanie do wykonania, to jest stały, cichy szum w tle twoich myśli. Przypomina o sobie, gdy próbujesz się skupić na pracę, gdy próbujesz odpocząć, a nawet gdy śpisz. Psychologowie nazywają to efektem Zeigarnik. Nasza pamięć znacznie lepiej przechowuje niedokończone zadania niż te, które już zamknęliśmy. Każde niechciane tak jest właśnie takim niedokończonym,
wiszącym nad tobą zadaniem, które wysysa twoją energię poznawczą. Kiedy uczysz się mówić nie, robisz coś znacznie więcej niż tylko odrzucenie prośby. Wykonujesz akt świadomej higieny umysłowej. To jak zamknięcie wszystkich niepotrzebnych kart w przeglądarce. Nagle zapada cisza, zwalnia się przestrzeń. Twój umysł, uwolniony od dziesiątek drobnych, rozpraszających zobowiązań, może wreszcie skupić całą swoją moc na tym, co naprawdę ważne.
To w tej przestrzeni rodzą się genialne pomysły. To w tej ciszy znajdujesz rozwiązania skomplikowanych problemów. Ludzie, którzy wydają się być zawsze o krok do przodu, którzy mają wgląd i wizję, niekoniecznie są mądrzejsi. Oni po prostu są bezlitośni w ochronie swojej przestrzeni mentalnej. Ich nie jest tarczą,
która chroni ich zdolność do głębokiego myślenia przed chaosem świata. Zatem następnym razem, gdy poczujesz presję, by się zgodzić, pamiętaj, że nie odmawiasz tylko wykonania zadania. Odmawiasz zaśmiecenia swojego umysłu, sabotowania swojej kreatywności i osłabienia swojej zdolności do myślenia na najwyższym poziomie. Twoje nie jest deklaracją, że twój umysł jest świątynią, a nie publicznym placem, na który każdy może wrzucić swoje sprawy. Po drugie, odzyskujesz moc budowania autentycznych relacji. To może brzmieć paradoksalnie. Jak odmawianie może zbliżać nas do ludzi? Przecież uczono nas, że zgadzanie się na wszystko czyni nas lubianymi. To jedno z największych i najbardziej szkodliwych kłamstw, w które uwierzyliśmy. Bycie people pleaserem, czyli osobą,
która za wszelką cenę chce zadowolić innych, prowadzi do budowania relacji opartych na iluzji. Kiedy zawsze mówisz tak, ludzie nie budują więzi z prawdziwym tobą. Budują więź z twoją funkcją, z twoją użytecznością, z awatarem, który stworzyłeś, by być akceptowanym. Te relacje są kruche jak szkło, ponieważ opierają się na nierealistycznym oczekiwaniu, że zawsze będziesz dostępny, zawsze pomocny i zawsze uśmiechnięty. A co się dzieje, gdy w końcu twoje zasoby się wyczerpią? Kiedy dopadnie cię choroba, wypalenie, kryzys? Ludzie, którzy przywykli do twojego nieustannego tak, często nie potrafią zrozumieć twojego pierwszego nie. Czują się zawiedzeni, oszukani, a ty czujesz się wykorzystany i rozgoryczony, bo przez lata dawałeś z siebie wszystko, a w momencie próby okazuje się,
że relacja była transakcją. Stanowcze i uprzejme nie jest jak test lakmusowy dla twoich relacji. Prawdziwi przyjaciele, partnerzy i koledzy, którzy cenią ciebie, a nie tylko to, co możesz dla nich zrobić, uszanują twoje granice. Mogą być na początku zaskoczeni, ale w głębi duszy ich szacunek do ciebie wzrośnie, ponieważ zobaczą osobę, która ceni samą siebie. Z drugiej strony, ci, którzy reagują złością, manipulacją lub obrazą na twoją odmowę, dają ci bezcenny dar. Pokazują swoje prawdziwe oblicze. Pokazują, że ich interesowała tylko twoja funkcja. Twoje nie działa jak potężny filtr, który odcedza powierzchowne znajomości od głębokich, prawdziwych więzi. Zostają tylko ci, którzy są z tobą dla ciebie.
To bolesny proces, ale niezwykle oczyszczający. Zamiast 100 powierzchownych znajomych, którzy znikną przy pierwszych kłopotach, zostajesz z 5 osobami, które szanują twoje granice, bo sami mają swoje. Twoje relacje stają się głębsze, bardziej szczere i oparte na wzajemnym szacunku, a nie na cichej, niewypowiedzianej umowie o wzajemnych usługach. Uprzejma odmowa nie jest odrzuceniem osoby, jest potwierdzeniem autentyczności relacji. Po trzecie, odblokowujesz swoją uśpioną kreatywność i potencjał do głębokiej pracy. Wielu z nas marzy o napisaniu książki, nauczeniu się gry na instrumencie, założeniu własnej firmy, czy po prostu o posiadaniu czasu na hobby, które sprawia nam radość. Ale na koniec dnia padamy na twarz ze zmęczenia, a nasze marzenia odkładamy na kiedyś, które nigdy nie nadchodzi. Dlaczego? Bo nasza energia i czas, dwa najcenniejsze nieodnawialne zasoby, zostały rozkradzione przez setki małych tak, które powiedzieliśmy w ciągu dnia. Zgodziłeś się pomóc komuś w projekcie, który cię nie interesuje. Zgodziłeś się pójść na spotkanie, które mogło być e-mailem. Zgodziłeś się załatwić sprawę, którą ktoś inny mógł zrobić sam. Każde z tych tak to mała dziurka w twoim zbiorniku z paliwem. Pojedynczo wydają się nieistotne, ale razem powodują, że twój bak jest pusty, zanim jeszcze dążysz ruszyć w kierunku własnych celów. Kreatywność i innowacyjność nie rodzą się w chaosie i pośpiechu. One wymagają przestrzeni, ciszy i nieprzerwanego skupienia. Psycholog Mihály Csikszentmihalyi opisał to zjawisko jako stan przepływu, flow state. Moment, w którym jesteśmy tak pochłonięci zadaniem, że tracimy poczucie czasu. A nasza produktywność i kreatywność osiągają szczyt. Wejście w ten stan wymaga co najmniej 15 do 25 minut nieprzerwanej koncentracji. Każde rozproszenie, każda prośba, na którą musisz zareagować, wyrzuca cię z tego stanu i musisz zaczynać od nowa. Kiedy mówisz nie rozpraszaczom i prośbom o niskim priorytecie, nie jesteś leniwy ani nieuprzejmy. Jesteś strażnikiem swojej kreatywności. Tworzysz świętą, nienaruszalną przestrzeń, w której twoje najlepsze pomysły mogą się narodzić i rozwinąć. Wielcy artyści, naukowcy i przedsiębiorcy w historii byli często postrzegani jako ekscentrycy lub samotnicy. Ale w rzeczywistości byli oni po prostu mistrzami w mówieniu nie. Odmawiali udziału w trywialnych spotkaniach towarzyskich, ignorowali nieistotne prośby, by móc w pełni poświęcić się swojej pasji. Twoje nie jest najpotężniejszym narzędziem produktywności, jakie posiadasz. To ono tworzy godziny, których, jak ci się wydawało, nie masz w swoim kalendarzu.
To ono daje ci energię, której, jak myślałeś, już ci brakuje. Odmawiając rzeczom dobrym, tworzysz przestrzeń na rzeczy genialne. Po czwarte, budujesz niezachwiany fundament szacunku do samego siebie. Pomyśl o tym w ten sposób. Za każdym razem, gdy zgadzasz się na coś wbrew sobie, wysyłasz do swojej podświadomości potężny komunikat. Potrzeby innych są ważniejsze niż moje. Mój czas jest mniej cenny niż czas innych. Moje samopoczucie nie ma znaczenia. Powtarzaj to wystarczająco często, a twoja samoocena zacznie spadać na dno. Zaczynasz wierzyć, że twoja rola na świecie polega na służeniu innym, na byciu narzędziem do realizacji ich celów. To prosta droga do wypalenia, resentymentu i głębokiego poczucia bycia niewidzialnym. Akt powiedzenia nie jest rewolucyjny. To jest moment, w którym stajesz po swojej własnej stronie. To deklaracja, że twoje potrzeby, twój czas i twoja energia mają taką samą, jeśli nie większą wartość. To nie jest egoizm w negatywnym tego słowa znaczeniu. To jest podstawowa forma dbania o siebie, tak samo ważna jak sen, odżywianie czy ćwiczenia. Nie możesz przecież nalać wody z pustego dzbanka. Jeśli nieustannie rozdajesz swoją energię, nie zostawiając nic dla siebie, wkrótce nie będziesz miał nic do zaoferowania ani sobie, ani innym. Każde uprzejme nie jest jak mała wpłata na twoje konto bankowe samooceny. Na początku może to być trudne i niekomfortowe, jak pierwszy trening na siłowni po długiej przerwie. Będziesz czuł ból, niepewność, może nawet poczucie winy. Ale z każdym kolejnym razem mięsień asertywności staje się silniejszy. Poczucie winy zastępuje poczucie mocy. Niepewność zamienia się w pewność siebie. Zaczynasz chodzić z podniesioną głową, ponieważ wiesz, że jesteś kapitanem swojego statku, a nie tylko majtkiem na pokładzie kogoś innego. Ludzie o głębokim, wewnętrznym poczuciu własnej wartości nie muszą tego ogłaszać światu. Oni to po prostu emanują. A źródłem tej emanacji jest cicha, wewnętrzna wiedza, że potrafią postawić granice, że szanują samych siebie na tyle, by chronić swoje zasoby. Twoje nie jest najcichszym, a jednocześnie najpotężniejszym manifestem miłości własnej.
Po piąte, stajesz się magnesem na szacunek innych. To kolejny piękny paradoks asertywności. Instynktownie wydaje nam się, że im bardziej będziemy ulegli i na wszystko się zgadzali, tym bardziej ludzie będą nas lubić i szanować. W rzeczywistości jest dokładnie odwrotnie. Ludzie mogą cię lubić za bycie pomocnym, ale rzadko kiedy będą cię za to szanować. Szacunek rodzi się z podziwu dla siły, integralności i jasnych granic. Pomyśl o osobach, które najbardziej szanujesz w swoim życiu. Czy są to osoby, które uginają się pod każdą presją i zgadzają na wszystko?
Czy raczej te, które mają jasne zasady, znają swoją wartość i nie boją się odmówić, gdy coś jest sprzeczne z ich priorytetami? Podświadomie czujemy pociąg do ludzi, którzy mają silny kręgosłup moralny i emocjonalny. Ich zdolność do stawiania granic daje nam poczucie bezpieczeństwa. Wiemy, na czym stoimy. Wiemy, że ich tak jest prawdziwym tak, a nie wymuszoną zgodą, za którą kryje się żal. Kiedy jesteś osobą, która zawsze się zgadza, ludzie szybko uczą się, że twój czas i energia są tanie. Nie muszą się starać, nie muszą szanować twoich granic, bo wiedzą, że ich nie masz. Stajesz się opcją domyślną, osobą od brudnej roboty. Kiedy jednak zaczynasz mówić nie, dynamika całkowicie się zmienia. Na początku może to wywołać szok i opór, ale z czasem ludzie uczą się, że twoje tak jest cenne. Zaczynają traktować twój czas z szacunkiem, bo wiedzą, że jest ograniczony i chroniony. Zaczynają doceniać twoją pomoc, bo wiedzą, że jest wynikiem świadomej decyzji, a nie automatycznego odruchu.
Twoja odmowa komunikuje coś niezwykle ważnego. Cenię siebie i swój czas, więc jeśli poświęcam go tobie, to znaczy, że ty też jesteś dla mnie ważny. To podnosi wartość każdej twojej interakcji. Ludzie zaczynają cię postrzegać nie jako zasób do wykorzystania, ale jako równego partnera, lidera, osobę, której zdanie się liczy. Twój szacunek do samego siebie staje się zaraźliwy i zaczyna emanować na zewnątrz, zmieniając sposób, w jaki postrzega cię cały świat. Po szóste, uczysz się mistrzowskiego zarządzania swoją osobistą energią. Często myślimy o zarządzaniu czasem, tworzymy listy zadań, używamy kalendarzy i aplikacji. Ale rzadko kiedy myślimy o zarządzaniu energią, która jest zasobem o wiele bardziej ulotnym i cennym. Możesz mieć całe popołudnie wolnego czasu,
Ale jeśli jesteś wyczerpany emocjonalnie i mentalnie, ten czas jest bezwartościowy. Każda interakcja społeczna, każda decyzja, każde zadanie to transakcja energetyczna. Niektóre z nich dodają ci energii. Rozmowa z inspirującym przyjacielem, praca nad pasjonującym projektem. Ale wiele z nich, zwłaszcza te, na które zgadzasz się wbrew sobie, to drenaż. Są jak wampiry energetyczne, które wysysają z ciebie siły witalne. Osoba, która nie umie mówić nie, jest jak dom z otwartymi na oścież drzwiami i oknami podczas zamieci. Całe ciepło, cała energia ucieka na zewnątrz, a do środka wdziera się chłód i chaos. Nie masz kontroli nad swoim wewnętrznym środowiskiem, bo pozwalasz, by warunki zewnętrzne dyktowały twój stan.
Nauczenie się mówienia nie jest jak nauczenie się zamykania tych drzwi i okien.
Stajesz się świadomym architektem swojego wewnętrznego świata. Zaczynasz analizować prośby i zaproszenia nie tylko pod kątem czasu, jaki zajmą, ale przede wszystkim pod kątem energii, jakiej będą od ciebie wymagać. Zaczynasz zadawać sobie kluczowe pytania. Czy ta interakcja mnie naładuje, czy wyczerpie? Czy to zadanie jest zgodne z moimi wartościami i celami, czy tylko spełnia oczekiwania kogoś innego? Czy po tym spotkaniu będę czuł się zainspirowany, czy wypruty z sił? To jest najwyższy poziom inteligencji emocjonalnej, rozumienie i zarządzanie własną ekonomią energetyczną. Ludzie, którzy wydają się mieć nieskończone pokłady energii, niekoniecznie rodzą się z większymi bateriami. To jest najwyższy poziom inteligencji emocjonalnej, rozumienie i zarządzanie własną ekonomią energetyczną. Ludzie, którzy wydają się mieć nieskończone pokłady energii, niekoniecznie rodzą się z większymi bateriami.
Oni po prostu są bezwzględnie skuteczni w eliminowaniu wycieków energii. Ich nie jest uszczelką, która zapobiega marnotrawstwu ich najcenniejszego zasobu. Zaczynając praktykować tę umiejętność, odkryjesz, że masz znacznie więcej siły, niż ci się wydawało. Energia, którą marnowałeś na niechciane zobowiązania, teraz jest do twojej dyspozycji, gotowa do zainwestowania w twoje zdrowie, pasje i relacje, które naprawdę mają znaczenie. I wreszcie, po siódme, mówiąc nie, odkrywasz potęgę swojego prawdziwego tak. To jest kulminacja całej tej podróży, najpiękniejszy i najważniejszy skutek uboczny asertywności. Tak długo jak twoje tak jest tanie i rozdawane na lewo i prawo, tak długo nie ma ono żadnej mocy. Jest jak waluta w kraju z hiperinflacją. Masz jej mnóstwo,
ale nic nie możesz za nią kupić. Kiedy mówisz tak wszystkiemu, w rzeczywistości nie mówisz tak niczemu konkretnemu. Twoje życie staje się reaktywną odpowiedzią na agendy innych ludzi. Płyniesz z prądem cudzych priorytetów, nie mając nawet czasu zastanowić się, dokąd sam chciałbyś dopłynąć. Dopiero kiedy zaczniesz świadomie i odważnie mówić nie rzeczom, które nie są dla ciebie ważne, tworzysz przestrzeń, w której twoje prawdziwe tak może wybrzmieć z całą mocą. Każde nie dla nadgodzin, których nie chcesz robić, to tak dla wieczoru z rodziną. Każde nie dla toksycznej plotki to tak dla zdrowia psychicznego. Każde nie dla projektu, który nie jest zgodny z twoimi wartościami, to potężne tak dla znalezienia pracy, która naprawdę cię pasjonuje. Twoje życie przestaje być serią przypadkowych zdarzeń, a staje się świadomą kreacją. Twoje tak nabiera ogromnej wagi i znaczenia. Kiedy je wypowiadasz, robisz to z pełnym przekonaniem, z całą swoją energią i zaangażowaniem, ponieważ wiesz, że wybrałeś tę rzecz spośród tysiąca innych, którym odmówiłeś.
To jest definicja życia z intencją. Zamiast rozpraszać swoją energię na 100 różnych kierunków, koncentrujesz ją jak promień lasera na kilku celach, które mają dla ciebie fundamentalne znaczenie. To jest sekret ludzi, którzy osiągają niezwykłe rzeczy. Nie mają więcej czasu niż ty. Mają te same 24 godziny na dobę. Ale ich życie jest serią starannie wybranych, potężnych tak, możliwych tylko dzięki tysiącom odważnych nie. Twoje nie nie jest końcem rozmowy.
Jest początkiem życia, które jest w 100% twoje. Zatem to, co postrzegałeś jako swoją słabość, to wahanie przed odmową, jest w rzeczywistości punktem wyjścia do niezwykłej transformacji. To dowód na twoją empatię i wrażliwość, cechy, których świat desperacko potrzebuje. Ale te cechy, pozostawione bez ochrony, mogą cię zniszczyć. Sztuka mówienia nie nie polega na tym, by stać się zimnym i obojętnym. Polega na tym, by stać się mądrym i świadomym strażnikiem swojego wewnętrznego świata. To zrozumienie, że aby móc autentycznie i z całego serca pomagać innym, najpierw musisz zadbać o siebie. Twoje granice nie są po to, by odpychać ludzi, ale by pokazać im, jak mogą cię kochać i szanować we właściwy sposób. Twoja odmowa nie jest aktem agresji, ale aktem najwyższej integralności.
Więc następnym razem, gdy staniesz przed tym cichym testem, weź głęboki oddech. Poczuj ten wewnętrzny konflikt, ale zamiast ulegać staremu programowi, dokonaj nowego wyboru. Powiedz nie, uprzejmie, z szacunkiem, ale stanowczo. I obserwuj, jak z tego prostego słowa rodzi się nowa siła, nowa klarowność i nowa, głębsza wersja ciebie. Twoje życie nie jest sumą rzeczy, na które się zgodziłeś, jest esencją tego, czemu odważyłeś się odmówić. Jeśli któraś z tych prawd poruszyła w tobie jakąś strunę, jeśli rozpoznałeś w tym opisie swoją własną walkę, podziel się tym w komentarzu. Napisz, której rzeczy ostatnio odważyłeś się odmówić i co dzięki temu zyskałeś. Twoja historia może być inspiracją dla kogoś, kto właśnie teraz potrzebuje usłyszeć, że ma prawo powiedzieć nie.
Udostępnij ten materiał komuś, kto ma złote serce, ale zapomina o dbaniu o siebie. Pokażmy razem, że siła nie leży w uległości, ale w świadomym wyborze.